Cała Polska wstrzymała oddech i mówi tylko o jednym. Jak nowa pierwsza dama, Marta Nawrocka, potraktowała chorego chłopca? Poruszenie w kraju po jej wizycie w Lublinie jest ogromne. Wszyscy zadawali sobie pytanie, jak kobieta o tak twardej, nieznanej dotąd przeszłości zachowa się w tak delikatnej, ludzkiej sytuacji. Kiedy pojawiła się w Centrum Spotkania Kultur, oczy całego kraju były skierowane właśnie na nią, na ten jeden gest, na jedno spojrzenie w stronę dziecka. Co dokładnie się stało? Czy stanęła na wysokości zadania, czy może wręcz przeciwnie, zawiodła oczekiwania? Prawda o tym, co wydarzyło się tamtego wieczoru, jest absolutnie zaskakująca i wywołała prawdziwą lawinę komentarzy, która przetoczyła się przez polski internet. To, co zrobiła, w jednej chwili zdefiniowało jej rolę na najbliższe lata. Zanim jednak dojdziemy do kulminacyjnego momentu w Lublinie, musimy zadać sobie kluczowe pytanie: kim w ogóle jest kobieta, która szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku u boku swojego męża, prezydenta Karola Nawrockiego, stała się pierwszą damą Polski? To nie jest postać oczywista. Marta Nawrocka to nie jest klasyczna żona polityka, która całe życie spędziła na salonach, w fundacjach czy w blasku fleszy. Jej historia jest radykalnie inna i to jest właśnie ten złoty szczegół, ta unikalna informacja, której wielu Polaków wciąż o niej nie wie. Urodzona siódmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Gdyni, Marta Nawrocka przez wiele lat pracowała w służbach mundurowych. Tak, to nie pomyłka. Najpierw w służbie celnej, a później w elitarnych, kluczowych strukturach Krajowej Administracji Skarbowej. To nie jest kobieta, która zajmowała się organizowaniem bankietów. To specjalistka, która na co dzień zajmowała się absolutnie twardą, męską robotą, koordynowała kontrolę rynku paliw i brała czynny udział w eliminowaniu nielegalnego hazardu. To osoba, która doskonale zna system państwa od środka, która walczyła z prawdziwymi grupami interesów. I nagle ta kobieta o profilu niemal analityka służb specjalnych wkracza w rolę, która historycznie zarezerwowana jest dla empatii, miękkich tematów i dyplomatycznych uśmiechów. I właśnie dlatego jej pierwsze publiczne wystąpienia są tak bacznie obserwowane i analizowane. Czy ta twarda profesjonalistka odnajdzie się w roli, która wymaga przede wszystkim serca? Już na samym początku swojej nieformalnej kadencji zapowiadała, że chce skupić się na kwestiach fundamentalnych, na sprawach dzieci, na nowoczesnej edukacji, na realnej walce z hejtem w sieci oraz na systemowym wspieraniu osób niepełnosprawnych. Ale słowa i deklaracje to jedno, a prawdziwe czyny i autentyczne gesty to drugie. Okazja do pierwszej, tak poważnej weryfikacji nadeszła szybciej, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. Tym wow momentem, tym prawdziwym testem na autentyczność, był właśnie wyjazd do Lublina.
Ale to nie była zwykła, kurtuazyjna wizyta, jakie pierwsze damy odbywają setkami. Nawrocka nie pojechała tam tylko po to, by obejrzeć spektakl i pokazać się fotoreporterom. Pojechała tam dla niego. Dla jednego, małego chłopca, Frania Styły. Chłopca, który od urodzenia toczy heroiczną, nierówną i okrutną walkę z bezlitosną chorobą genetyczną dystrofią mięśniową Duchenne'a. To właśnie dla Frania zorganizowano całe to niezwykłe wydarzenie w Operze Lubelskiej. Trzeba zrozumieć, w jakiej niewyobrażalnie trudnej sytuacji i w jakiej pułapce znalazła się Marta Nawrocka, przyjmując tytuł pierwszej damy. Funkcja ta w Polsce to jeden z największych paradoksów życia publicznego. Jesteś jedną z najważniejszych osób w państwie, twoja twarz jest wszędzie, jesteś na świeczniku dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale formalnie nie istniejesz. Nie ma cię w żadnej ustawie. Nie masz pensji. Nie masz żadnego urzędowego, spisanego zakresu obowiązków. A mimo to społeczne oczekiwania są gigantyczne, wręcz niemożliwe do spełnienia. Masz być obecna, aktywna, zawsze perfekcyjnie elegancka, wspierająca, mądra, empatyczna, ale broń Boże nigdy kontrowersyjna. To praca społeczna w najtrudniejszej możliwej formie, w której zadowolenie wszystkich jest po prostu niemożliwe. Od lat domeną pierwszych dam są właśnie tematy miękkie: edukacja, kultura, pomoc dzieciom, zdrowie psychiczne, wsparcie dla osób starszych czy niepełnosprawnych. To jest rola, w której niewiarygodnie łatwo jest być ocenianą i krytykowaną, a piekielnie trudno być docenioną. Każde twoje publiczne wystąpienie, każdy gest, uśmiech, spojrzenie, a nawet chwila milczenia natychmiast staje się komunikatem politycznym, nawet jeśli twoją jedyną, czystą intencją jest po prostu ludzka empatia. Niepisanym obowiązkiem jest też oczywiście reprezentacja kraju u boku prezydenta, uściski dłoni z koronowanymi głowami, rozmowy w kuluarach, wizyty w szkołach, szpitalach i fundacjach. To codzienna charówka, która wymaga nie tylko dyplomatycznego taktu, ale i żelaznej odporności psychicznej. Bo choć nikt formalnie nie rozlicza pierwszej damy z wyników, to opinię publiczną interesuje absolutnie wszystko, od wyboru sukienki po ton głosu. W tym sensie to nie jest stanowisko, to jest sztuka równowagi. I może właśnie dlatego każda z nich, od ikony stylu Jolanty Kwaśniewskiej, przez powściągliwą Agatę Duedę, musi na nowo, po swojemu, dopisywać własną definicję tych obowiązków. I w tę właśnie przestrzeń, pełną min i oczekiwań, weszła Marta Nawrocka, kobieta ze służb, która zdaje się lawirować w tej nowej dla siebie przestrzeni ze snajperską precyzją. I właśnie dlatego to, co wydarzyło się w Lublinie, było tak kluczowe. Pojawiła się w Centrum Spotkania Kultur, by obejrzeć specjalne przedstawienie Halka.
Wszyscy patrzyli. Jak się zachowa? Czy będzie oficjalna, sztywna, zdystansowana? Czy przyćmi swoją obecnością głównego bohatera wieczoru, chorego Frania i cel zbiórki charytatywnej? I tu nastąpiło rozwiązanie zagadki, która wywołała takie poruszenie. Jak Marta Nawrocka potraktowała chorego chłopca? W sposób, który zamknął usta wszystkim potencjalnym krytykom i malkontentom. Jej zachowanie nie było ani sztywne, ani zdystansowane. Nie było to odgrywanie roli pierwszej damy pomnika. Zamiast skupiać się na sobie, na fotoreporterach i na byciu w centrum uwagi, zrobiła coś dokładnie odwrotnego. Całą swoją obecnością i autorytetem oddała pole i skierowała światła reflektorów na prawdziwy cel tego wieczoru, na pomoc dla Frania. Prawdziwa bomba emocjonalna wybuchła jednak chwilę później, gdy pierwsza dama sama, osobiście, opublikowała post w swoich mediach społecznościowych. To nie były puste, P R-owe słowa napisane przez rzecznika prasowego. To była jej własna, autentyczna i osobista relacja z tego wydarzenia. Napisała: Opera Halka w Centrum Spotkania Kultur w Lublinie to dzieło ponadczasowe, które łączy pokolenia maski dramatyczne. Dziękuję artystom, organizatorom oraz wszystkim, którzy przyczynili się do tej pięknej podróży w czasie i sprawili, że ten wieczór był magiczny gwiazdki. A potem nastąpił ten jeden, kluczowy akapit. Ten, który poruszył Polskę i który wywołał tę falę komentarzy. Marta Nawrocka napisała wprost: Kwiat wiśni, jestem szczególnie wzruszona, że Opera Lubelska wspiera akcję charytatywną na rzecz Frania Styły, chłopca, który walczy z dystrofią mięśniową Duchenne'a. Te dwa proste słowa, jestem szczególnie wzruszona, były tym ludzkim, autentycznym gestem, na który wszyscy czekali. To nie była poza, to była prawdziwa emocja. Pod tym postem w ciągu kilku godzin wylała się prawdziwa lawina komentarzy. Ale to nie była krytyka. To był niespotykany dotąd wybuch podziwu i ciepłych słów wsparcia dla żony Karola Nawrockiego. Tysiące ludzi pisało, że właśnie takiej pierwszej damy oczekiwali. Kogoś, kto nie boi się okazać wzruszenia, kogoś, kto potrafi realnie zwrócić uwagę na naprawdę ważne, ludzkie sprawy, w codzienny, normalny sposób. Jej obecność nie przyćmiła celu wydarzenia, wręcz przeciwnie, nadała mu ogólnopolską rangę, niewyobrażalnie wzmocniła zbiórkę dla Frania. Pokazała, że doskonale rozumie swoją rolę. Cały kraj, który z niepokojem wstrzymywał oddech, zastanawiając się, jak twarda kobieta ze służb celnych potraktuje chore dziecko, teraz mówi jedno: brawo. To był gest, który być może na lata zdefiniował jej styl, styl pierwszej damy, która ma nie tylko siłę charakteru ze swojej dawnej pracy, ale i ogromne, autentyczne serce.